No to lecimy, słuchajcie, mamy part 4 fanmade'owy Skibidi Toilet od pana Jukuluzy. Zostawcie lajka. Kurde, to ma 500 tysięcy wyświetleń, to całkiem nieźle, nie? Wow. O kurka. Jaka walka, ej, to mi się podoba, już mi się to podoba. Ciekawe, czy on weźmie pod uwagę te przecieki, które dostaliśmy. Aha, tutaj nie ma takiego bicia, nie? O, no. Myślicie, że ta taktyka, ona była nieskuteczna dla Tytana TV Mana versus te zwykłe Astro i miałaby być skuteczna z Juggernautem? No nie wydaje mi się, nie? No ale cóż, to jest tylko fanmade, nie? Łokruca, ty, on przejmuje energię tych Astro? Co jest? Ej, dziwnie, ty, to te lasery musiałyby tak lecieć, nie? Bo jak on leży, a tu jest, że idzie w górę laser, to co, to taki jest opadający promień i w rdzeń Tytana TV Mana? Dziwnie to jest zrobione. No ale mimo wszystko fajna animacja. O kurka, dostaje wciery Tytan. Jeszcze tą kulę tu, Jezus. Ty zostaw Tytana TV Mana, ziomek. I to miał być tajny plan. O kurde. O kurde, ty, czekajcie, bo jest za cicho. Do widzenia. Co? Co jest? Ty, kto go Co jest, ty? Co jest? Ktoś Astro toalety zniszczył. Głośniki, o kurde! Ja cię gwiżdżę, ej, jakie super! <laughs> Jak fajnie to wygląda. <laughs> Pająk głośnik ulepszony. Cała armada i głośniki lecą. Patrzcie, jaka muzyka w ogóle. <laughs> Ej, fajne, fajne. To plusik dla tego. Fajnie wygląda ten, patrzcie, pająk głośnik. I on jest większy chyba od kamery. Patrzcie, widać tu nawet tak, jakby miał takie, wiecie, twarz niby, buzię, nie? I te lasery i to wszystko. No ale czy one są, chyba nie dadzą radę na Juggernauta przecież, no bo to by było... Łokruca, patrzcie ty.
Zepsuli mu broń! <laughs> No wątpię, ale czemu Tytana tu głośnika nie ma, nie? I to jest ten tajny plan? A, jeszcze tu lecą, o, biją go dźwiękami, nie? <laughs> Nie wierzę. <laughs> No nie, no, tak to aż tak to raczej to by nie będzie, nie? <laughs> Że wybija tu, wiecie, ten... Podlatują mi bombki. I to są takie bomby, co używali ci. Chociaż, słuchajcie, te bomby były na tyle mocne, że zadały jakieś obrażenia Tytanowi TV Manowi, jak pamiętacie, jak używali te normalne Skibidi Toilet używały. No także tutaj, tak wiecie, no. Ale go tu trzepią, ty. Się rzucili na niego. <laughs> No to dobrze, dobrze. A nie, w końcu się wyrwał. Dość gierek? Co jest, głośnik? Nie, pająk go tam przywalił mu. Łokruca. No i widzicie, nie dał się. Nigdy nie wykończysz trupa. Okej, no dobra. Bo wiecie, mimo zniszczenia tej jego głowy, to Tytan TV Man i tak może dalej funkcjonować, nie? Więc tutaj akurat to jest logiczne. Ojej, dostał znowu. Ale jaki jest, patrzcie, poniszczony ten Juggernaut. Nie wydaje mi się, że aż tak będzie, słuchajcie, tutaj to wyglądało. No ale dość ciekawe fanmade. Bardzo ładnie zrobiony. Gdzie moje buty? Tu, kapcie znaczy się. Co to? Specjalny? To są te large. No ale nie, no nie oszukujmy się, large nie byłby w stanie zadać obrażeń Juggernautowi. To nie ten kaliber. Ale mamy też Astro, patrzcie. Orbital głośnik. <laughs> Co tu się dzieje? No, aż tak by dostał łomot, słuchajcie. Jezu, jakie przyspieszenie. Mothership czy co? Dlaczego nie możesz po prostu umrzeć? Do widzenia. Oho, i G-Man teraz, no nie wierzę. <laughs> Co tu się dzieje? O kruca, Tytan G-Man. Pozdro, Juggernaut. Chyba musisz uciekać. Nie, co to? Ty, czy to jest G-Man?
No bez przesady, to już mogli sobie darować, żeby tak, na pewno czegoś takiego nie będzie. To już mogli sobie darować trochę, nie? Co tu się dzieje? Wow, nieźle. Jimmy na propsie, nie? Tylko czemu go nie widzimy? Co jest? Czemu tu tak się rusza ten obraz? Plan udany? Jak plan udany? Co jest? A, tu rzeczywiście jest G-Man. I co jest? Teraz go zniszczy? Czy co? <laughs> Zróbmy to. Ale co? Co on robi? Co jest? Co zróbmy? O kurde, ty fajny fanmade, naprawdę, łapka musi być, już dałem. 1.13, co było? <laughs> Wielka dupa. O Jezus Maria, ci ludzie, co tworzą te fanmade'y z tymi przekleństwami. This is the best fanmade. Tak, ja się zgadzam. Tutaj kciuk w górę, że to jest bardzo dobry fanmade. Ten pan robi mega dobre rzeczy. I warto to jest obejrzeć. Także mega koksiarsko, naprawdę to wygląda. Słuchajcie, chcę pozdrowić oczywiście naszych wspierających. Aranchia, Kazech i jestem tutaj. Oczywiście też pozdrawiam nowych wspierających, tych mniejszym tierze. Matt SM Studio, Szymek Haraf i Macik Seloxon, czy jakoś tak. Macik Selon. Bardzo wam dziękuję za wspomożenie mnie, wsparcie. Macie szybciej odcinki, możecie szybciej komentować. Będziemy też robić tak, że będę czytał też posty od wspierających komentarze i mamy kroczyk. Lepiej wygląda, ale chyba Monster, że tak powiem, zgapił od Buma tego naukowca pancerz i prawdziwy. Być może się jakoś wzorował na nim, ale rzeczywiście ten naukowiec lepiej wygląda, ale styl nie jest jakoś mega rewelacyjny, jeżeli chodzi o Skibidi Zombie. Pozdrawiam.